Cześć! Nieprzypadkowo jesteśmy w tym pięknym ogrodzie. Dla wszystkich miłośników pięknych e, oaz spokoju i ogrodów przygotowaliśmy wspólnie z firmą ASAJ materiał, w którym e, podpowiemy Wam, e, jak zaprojektować i stworzyć niepowtarzalną atmosferę po zmierzchu. Ja nazywam się Paulina Boś. E, z moimi gośćmi są Wiola Imielczyk, e, projektantka w Nowodvorski Lighting, i Andrzej Stępień, Złota Rączka Elektryk. Reprezentujemy markę Nowodvorski Lighting. Naszą rozmowę e, zaczniemy od e, najważniejszego, czyli e, projektu ogrodu. E, Wiolu, na co zwrócić uwagę?
Projektując ogród przede wszystkim powinniśmy zastanowić się, jakie funkcje powinna mieć dana przestrzeń, czego będziemy od niej oczekiwać, jak będziemy w niej spędzać czas. I warto jest rozpocząć taki projekt ogrodu od wyznaczenia stref funkcjonalnych. Pierwszą strefą standardowo jest strefa wejściowa wraz z podjazdem i przed ogródkiem. Drugą strefą będzie ta główna część ogrodu, ta, w której jesteśmy teraz, czyli właśnie część wypoczynkowa. Może tutaj być plac zabaw, może być taras, może być basen, palenisko. I trzecią strefą jest część gospodarcza, gdzie mamy drewutnię i załóżmy kompostownik. Wszystkie te strefy powinny być dobrze skomunikowane i o tym też powinniśmy pamiętać, żeby były połączone alejkami, które będą dobrze oświetlone, będą miały odpowiednią nawierzchnię, żeby po prostu przemieszczanie się po ogrodzie było łatwe i naturalne. Wszystkie strefy powinny też znajdować się w odpowiednim rozmieszczeniu względem planu działki i jakby z uwzględnieniem naturalnych uwarunkowań tej działki. Musimy pamiętać, żeby na przykład pod oknami sypialni nie aranżować przestrzeni do biesiad czy do wspólnego jedzenia, no bo jeden z domowników może chcieć położyć się spać wcześniej. Także jest wiele zasad, których dobrze jest się trzymać, aranżując ogrodowe wnętrza.
Wiolu, a co ze stylami? Jakie ogrody lubimy najbardziej? Te nowoczesne czy bardziej sielskie?
Jeśli chodzi o styl ogrodu, to w takim historycznym ujęciu zawsze był on związany z funkcją ogrodu i też z jakimiś tendencjami ideologiczno-kulturowymi, które w danej epoce były obecne. No i na przykład ogrody antyczne miały przede wszystkim reprezentować potęgę wyższych sfer. Z kolei idąc wiele lat później, w wieku dwudziestym, mamy ogrody modernistyczne, czyli zupełnie pozbawione dekoracyjności, uporządkowane, gdzie Forma podąża za funkcją. Także styl ten zmieniał się na przestrzeni lat. Jednak to, co według mnie jest szczególnie dobrego we współczesnym ogrodnictwie i w dzisiejszej sztuce krajobrazu, to to, że łączymy ze sobą estetyki i tworzymy tak zwany styl nieformalny, czyli taki, który czerpie z kilku estetyk jednocześnie. To, co najważniejsze, to żebyśmy wybrali jakiś taki wiodący kierunek, żeby uniknąć wizualnego bałaganu. Czyli załóżmy, jeżeli tym wiodącym kierunkiem będzie styl nowoczesny, co właśnie dzieje się najczęściej ze względu na nawiązanie do architektury, którą dzisiaj stawiamy, czy do wnętrz, które mamy w naszych mieszkaniach czy domach. Wtedy decydujemy się na styl nowoczesny, który będzie stylem wiodącym i uzupełniamy go o dodatki, załóżmy, w stylu boho.
E, jakie są ogrody więc w stylu nowoczesnym?
Styl nowoczesny wyznaczają przede wszystkim linie proste, geometryzacja. Tutaj mamy rabaty o obrzeżach właśnie najczęściej pod, krzyżujących się pod kątem prostym. Mamy nasadzenia zieleni, które są często formowane, często zimnozielone, ale z kolei możemy również mieć coś zupełnie przeciwnego, czyli bujne nasadzenia bylinowe, które będą bardzo dobrze harmonizowały z betonową ścianą. Właśnie mówiąc o materiałach, warto wspomnieć, że oprócz betonu, który się narzuca, stosujemy też stal, ale stosujemy też drewno, tylko w takim minimalistycznym wydaniu. Z tego też wynika kolorystyka, która pojawia się w ogrodach nowoczesnych, bo z jednej strony są to brązy i beże, wynikające właśnie z zastosowania drewna, jednak przeważają szarości, antracyt, czarne dodatki, wtrącenia.
E, Okej. E, opowiedzieliśmy o tym, jak, jakie zasady e, powinniśmy uwzględniać przy projektowaniu e, ogrodu. Opowiedzieliśmy o stylistyce. E, a jakie lampy moglibyśmy e, polecić naszym widzom e, do poszczególnych stref?
No, projekt oświetlenia ogrodu jest bardzo istotną kwestią, ponieważ to de facto od oświetlenia ogrodu zależy późniejsza atmosfera w tym ogrodzie po zmroku i to, czy będzie nam się przyjemnie w nim spędzało czas, czy też nie. Rzeczywiście jest tak, że każda strefa wymaga odpowiedniego oświetlenia. Musimy pamiętać o tym, żeby oprawa była zarówno funkcjonalna, jak i dekoracyjna. I jeżeli myślimy o strefie wejściowej z podjazdem, przede wszystkim pomyślmy o lampach, które będą wyznaczały nam linię podjazdu albo linię alejek, czyli lampy montowane w gruncie. Jeżeli projektujemy ciągi komunikacyjne i mamy załóżmy jakieś schodki albo podesty, warto jest pomyśleć nad lampą mocowaną do elewacji, taką jak Step L E D. I to jest lampka, którą mocujemy bardzo nisko nad powierzchnią stopnia, która po prostu dobrze oświetla taki uskok. Co jeszcze? Na pewno pamiętajmy o kinkietach. Kinkietami możemy Kinkiety możemy zastosować po obu stronach otworu drzwiowego albo okiennego, ale możemy też zamocować je niezależnie na, na elewacji, bawiąc się efektami świetlnymi. Uzupełnieniem kinkietów mogą być lampy stojące, mocowane do gruntu w, na trawniku. Możemy nawiązać kinkietem do lampy stojącej, którą ustawimy gdzieś w głębi ogrodu. Nie, nie zapominajmy oczywiście o oświetleniu górnym, czyli o plafonach, ale też o punktach świetlnych, jeżeli wolimy zamiast jednej lampy zastosować kilka mniejszych opraw. Ciekawą propozycją będzie z pewnością lampa nóg, która łączy w sobie dekoracyjność, ale też funkcjonalność, bo z jednej strony ma ona klosz z poliwęglanu, który świetnie przepuszcza światło, ale z drugiej strony może zostać wzbogacona o złoty odbłyśnik, dzięki czemu staje się prawdziwą ozdobą.
A co z lampami dekoracyjnymi?
No, lampy dekoracyjne to kolejna bardzo ważna kwestia w ogrodzie, bo dzięki niej możemy zrobić piękne sceny świetlne. I pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to duże, przenośne lampy ogrodowe, jakimi są świecące kule kumulusy. W głębi ogrodu możemy zobaczyć właśnie kompozycję z takich świecących kul. One występują w mniejszych i większych rozmiarach. Ten największy sięga osiemdziesięciu centymetrów średnicy, więc jest to całkiem pokaźna lampa, szczególnie nadająca się do dużych ogrodów. Kumulusy występują też w wersji wiszącej. Możemy również wybrać lampę Cumulus Cube, tak jak ta lampka tutaj, którą bardzo ciekawie wykorzystano w postaci stolika ogrodowego. Są też donice ogrodowe, świecące donice, jakimi są widoczne tutaj flower poty. Uzupełnieniem kolekcji lamp z rotomoldingu, bo wszystkie wspomniane przed chwilą lampy są wykonane z tworzywa sztucznego właśnie w technologii rotomoldingu, będzie lampa patio, czyli ta lampa stojąca, którą możemy również przestawiać i łatwo zmieniać aranżację.
A co z właścicielami balkonów, których jest w Polsce jednak najwięcej? E, Czy oni też mogą skorzystać z jakiejś propozycji, żeby urozmaicić swój balkon i stworzyć taki świetny e, kącik na zewnątrz?
Tak, no oczywiście to oświetlenie balkonu to jest w ogóle kluczowa sprawa, bo dzięki niemu faktycznie balkon staje się taką miłą, kameralną oazą po zmroku. I tutaj świetnie sprawdzają się girlandy ogrodowe, które robią furorę już od kilku sezonów i podejrzewam, że będą robiły ją dalej. Polecają się, poleca się girlanda Festoon Lights, która, którą możemy skomponować na zasadzie kilku łańcuchów połączonych jeden z drugim, tworząc właśnie większe kompozycje.
No, na balkonie na pewno sprawdzą się te bardziej kompaktowe rozwiązania, czyli zamiast kumulusa możemy wybrać taką przenośną latarenkę piknik, którą możemy albo zawiesić, albo postawić. Za to na stoliku kawowym postawmy sobie taką lampkę o mniejszym rozmiarze, jak lampka Mache.
A czy w przypadku wyboru lamp ogrodowych powinniśmy zwracać uwagę na jakieś parametry, czy możemy dowolnie przenieść lampę, którą stosujemy w naszych domach, na zewnątrz?
Nie, nie. Jeżeli chodzi o aranżację ogrodu, czy w ogóle aranżacja, aranżacje zewnętrzne, musimy koniecznie zwrócić uwagę na poziom, na stopień ochrony I P, który wyznaczają dwie cyfry charakterystyczne. Pierwsza cyfra mówi o zabezpieczeniu oprawy przed penetracją ciał stałych, takich jak na przykład pył. Z kolei druga mówi o odporności lampy na działanie wody. Oczywiście w zależności od tego, gdzie postawimy daną lampę w ogrodzie, ta wymagana, ten wymagany stopień szczelności będzie inny. Musimy też zwrócić uwagę oczywiście na materiał, z którego wykonana jest lampa, no bo im wyższej jakości materiał i wyższej jakości powłoka lakiernicza, która zabezpiecza ten materiał, tym lampa będzie służyła nam dłużej.
Wiemy już wszystko o tym, <laughs> jakie lampy gdzie wybrać, w jakim stylu i na co zwracać uwagę. Przejdźmy do tych praktycznych kwestii. Andrzej, a co z montażem? Podpowiedz z praktycznego punktu widzenia, co jest najważniejsze?
Przede wszystkim bezpieczeństwo, czyli instalację elektryczną w ogrodzie musi wykonać wykwalifikowany elektryk.
Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Tak jest.
W przypadku, kiedy chcielibyśmy stworzyć takie magiczne aranżacje składające się z większej ilości lamp, a mamy jeden punkt zasilania, czy możemy podpowiedzieć, w jaki sposób stworzyć taką aranżację?
Tak, w bardzo prosty sposób. Mamy taką łączkę, to jest tak jakby na zasadzie rozgałęźnika w domu. Czyli prowadzimy od lampy do lampy na jednym przewodzie przez cały ogród. To jest łączka, która ma wysokie I P sześćdziesiąt osiem.
Mhm. A czy ona jest dobra do wszystkich przewodów, czy muszą być jakieś określone?
Jest tak, że można zastosować tutaj przewody o przekroju od pięciu do dziewięciu milimetrów.
Co w przypadku lamp przenośnych typu Cumulus czy Patio, które posiadają przewód zasilający z wtyczką? Czy gniazdka powinny posiadać jakieś szczególne parametry?
Tak, są takie gniazdka, które stosujemy na zewnątrz, które mają I P czterdzieści cztery.
Czy montaż lamp wewnątrz i na zewnątrz się czymś różni?
Nie, montujemy tak podobnie, tak jak lampy wewnętrzne.
Świetnie. Dziękujemy wszystkim za oglądanie.
Zachęcamy, jeśli spodobały Wam się któreś rozwiązania, do tego, żeby znaleźć w opisie linki i dowiedzieć się więcej o tych lampach. Dziękujemy serdecznie i mamy nadzieję, że pomogliśmy Wam w stworzeniu Waszych wymarzonych ogrodów, jeśli tak będzie. Pamiętajcie, żeby dzielić się nimi w social mediach i nas oznaczać.
ASAJ. Kompleksowo i profesjonalnie polecam. Dominik Strzelec.